Słuchajcie, kiedyś już poruszałem temat tagów NFC, które możemy sobie używać w życiu codziennym. Zachęcam do odwiedzenia tej produkcji. Dzisiaj pokażę Wam, jak można sobie rozszerzyć urządzenia o właśnie tag NFC. W tym przypadku chodzi mi o kamerę Sony Action Cam HDR AS15. Wyszła nowa wersja AS30. W zasadzie jest ona rozszerzona o moduł GPS i o tag NFC. I tak naprawdę w zasadzie nie wiem, czemu wcześniej na to nie wpadłem, żeby sobie taką kamerę wyposażyć właśnie w taki tag NFC. W czym mianowicie jest problem? Bo z urządzeniami Bluetooth, które również możemy takim tagiem NFC w łatwy sposób parować, w zasadzie nie ma problemu, bo zazwyczaj nie mamy dziwnych, tajemniczych haseł. Tutaj połączenie między smartfonem a kamerą następuje poprzez Direct Wi-Fi. No i to Direct Wi-Fi potrzebuje niestety hasła. Po pierwsze, nazwa tego access pointa, który tworzy ta kamera, jest bardzo zawiła i hasło również zawiera duże, małe litery. No nie sposób tego pamiętać i nie zawsze mamy gdzieś kartkę z notatkami dla siebie, tak więc ja postanowiłem sobie w prosty sposób zrobić taki tag NFC. Słuchajcie, tagi NFC możemy używać nie tylko do takich prostych zadań typu parowanie, słuchajcie, z takimi podstawowymi urządzeniami. Możemy rejestrować całą sekwencję różnego rodzaju zdarzeń, czyli na przykład wchodząc do samochodu, przykładając smartfon do takiego tagu NFC, będziemy mogli sobie połączyć się z zestawem Bluetooth samochodowym, uruchomić sobie aplikację chociażby Janosik, uruchomić sobie aplikację telefoniczną w taki sposób, że jesteśmy w trybie samochodowym. Tak więc sporo sekwencji do tego możemy podłączyć. Ja Wam zaraz pokażę, jak się programuje taki tag. Może na początku zobaczymy, jak wygląda połączenie się z taką kamerą za pomocą tego tagu NFC. Do tej pory musiałem wpisywać hasło. W tym momencie wystarczy, że ja przyłożę, słuchajcie, telefon i już w tym momencie widzicie, że mamy uzyskiwanie adresu IP i już zostałem przypisany do tej kamery. Poniekąd robi się to raz, tak w zasadzie już mamy zapamiętane hasło, ale w moim przypadku, słuchajcie, kiedy ja z tą kamerą dość często chodzę, często się również może Wam takie coś na stoku zdarzyć, że macie uruchomione Wi-Fi, słuchajcie, w takiej kamerze, w telefonie nie macie zasięgu sieci Wi-Fi, a macie zdefiniowany właśnie ten punkt dostępowy i następuje coś takiego, że niestety kamera Wam się automatycznie łączy z telefonem i w tym momencie ona nie wchodzi w ten mod spania i wyczerpuje Wam się bateria. Ja w momencie, kiedy już z taką kamerą zakończę swoją współpracę, robię opcję zapomnij sieć, tak żebym właśnie nie miał takiej przypadłości, że ta kamera mi się połączy, słuchajcie, z z telefonem bez mojej wiedzy. Kolejna opcja, ja mam też tak porobione u siebie w domu, że mam tagi NFC chociażby na podstawce pod szklankę, no na pewno nie na każdej, tylko mam tam kilka takich podstawek. W momencie, kiedy przychodzą do mnie znajomi, chcą skorzystać z sieci Wi-Fi. Jeżeli macie zaufanie do takich znajomych, chcecie ich wpuścić do sieci Wi-Fi, wystarczy sobie też taki tag NFC zaprogramować w ten sposób, że będzie on Was wpuszczał do sieci Wi-Fi. Nie musicie podawać żadnych haseł, nazwy punktów dostępowych. Fajne rozwiązanie również to jest dla różnego rodzaju restauracji, barów, gdzie również oferowany jest dostęp do sieci Wi-Fi i nie trzeba podawać loginów, haseł, przyklejamy taki tag, który żeśmy sobie wcześniej zaprogramowali. Ewentualnie, jeżeli nastąpi zmiana, możemy ten tag reprogramować, jeżeli jest w trybie wielokrotnego zapisu zrobiony. Oczywiście klienci będą wtedy nam robili niespodzianki, będą różne inne dziwne rzeczy na takich tagach zapisywać, ale można również ten tag zapisać jednorazowo, czyli w momencie, kiedy go raz zapiszemy, on już jest jak gdyby nieodwracalny, nie da się go skasować, nie da się go nadpisać. Skąd brać takie tagi, bo na pewno się pojawi takie pytanie. Jak widzicie, to jest w formie takich nalepeczek. Te nalepeczki ja akurat gdzieś kupiłem na Allegro. Cena takiej nalepki w granicach 3 do 5 zł, także polecam Wam zaopatrzyć się w taką nalepkę, jeżeli potrzebujecie używać tagów NFC. Pamiętamy o tym, że aby korzystać z tych tagów NFC, nasz telefon musi obsługiwać tą technologię, także zawsze upewnijcie się, czy wasz telefon akurat to obsługuje. Większość współczesnych telefonów z tych średniej i wyższej półki bez najmniejszego problemu ten tag NFC obsługuje, oczywiście iPhone nie. Jak widzicie, ja do zaprogramowania takiego tagu będę używał aplikacji, która się nazywa Trigger. I mam tutaj zdefiniowanych już kilka tagów, bo za pomocą tego telefonu te tagi zazwyczaj programuję. A teraz może o samym programowaniu, jak to wygląda. W momencie, kiedy chcemy coś sobie nowego zaprogramować, robimy opcję, co będziemy programować w pierwszym kroku, czyli będziemy programować tag NFC. Następnie wybieramy sobie akcję, jaka ma być przypisana do tego tagu, którą będziemy chcieli wykonywać. Jak widzicie, mamy do wyboru wireless, Bluetooth, Sound and Volume, Display, Social Media, Messaging, Application. No, ja może Wam tak pokażę pokrótce, co tu jest. Jak widzicie, jeśli chodzi o sieć bezprzewodową, to możemy włączyć, wyłączyć, połączyć się, zrobić sobie hotspot z naszego telefonu, przełączyć GPS. Jeśli chodzi o Bluetooth, również możemy parować urządzenie z różnymi innymi akcesorami bluetoothowymi. Tutaj możemy sobie kontrolować w zakładce Sound and Volume różnego rodzaju dźwięki systemowe. Możemy również kontrolować to, co jest dostępne, jeśli chodzi o obraz. Możemy sobie kontrolować to, co jest związane z social media, messaging, application i shortcuts. Możemy sobie uruchamiać aplikacje, to o czym Wam mówiłem, że możemy takiego złożonego taga sobie zaprogramować, różnego rodzaju opcje odnośnie media, czyli wchodzimy do samochodu, łączymy się z zestawem Bluetooth, odpalamy sobie przy pomocy jednego dotknięcia również odtwarzanie muzyki, dodatkowa opcja Agent, dodatkowa opcja Travel, tak jak mówiłem, Car Dock, też możemy to włączyć, ustawić alarm.
W momencie, kiedy sobie przykleimy na przykład w kuchni takiego taga, którego zaprogramujemy na 6 minut i chcemy sobie gotować jajka na miękko, w momencie, kiedy wstawimy te jajka, przyłożymy telefon, a automatycznie nam uruchomi timer na określony czas. Stosować możemy również do kontroli telefonu. Dodatkowe opcje dla Samsunga, chociaż jak widzicie Samsunga nie mam, oraz Tasker Task, dodatkowa rzecz. Także tutaj możemy dodawać kilka takich opcji. Jak widzicie, no, kiedy dodam na przykład jedną wireless on-off, po jednym przyłożeniu będziemy mogli włączyć lub wyłączyć, ewentualnie przełączać się. No, zrobimy enable i mogę dodać teraz kolejny task, na przykład social media, Twitter, tweet, next i możemy sobie podać na przykład jestem w restauracji takiej, to a takiej. Także naprawdę sporo, sporo możliwości. Ciekawą również możliwością tego programu, nie musimy się skupiać na tagu NFC. Możemy sobie na przykład zrobić, że w momencie, kiedy jesteśmy w zasięgu jakiejś sieci Wi-Fi, to będzie nam wykonywana pewna opcja. Na przykład będziemy się, w momencie, kiedy przyjdziemy do domu, on będzie nam sobie wchodził w podkładzie ten program, zobaczymy, że się logujemy do naszej sieci domowej i w tym momencie możemy na przykład wysyłać na Twitter informację, że właśnie żeśmy przyjechali do domu. No tak jak mówię, pomysłów jest całe mnóstwo. Polecam Wam ten program, on jest darmowy w tej wersji podstawowej. Ja nawet nie miałem potrzeby, żeby go kupować, bo te opcje, które tutaj są, mnie jak najbardziej wystarczają. Jeżeli macie jakieś swoje doświadczenia z tagami NFC, jeżeli macie jakieś swoje ciekawe pomysły, do czego żeście użyli tagi NFC, zachęcam bardzo serdecznie do komentowania.